Jadę właśnie do roboty, jakiś wypadek przede mną. Wszyscy tutaj próbują korytarz życia robić, już dwie karetki przyjechały, a tam jest jakiś gamoń stoi. Nie chcę, nie ma jak przepuścić straży pożarnej. No normalnie przed moim nosem ten wypadek, a ja akurat się spieszę na spotkanie w pracy. Jaka tam straż pożarna. Laweta. I to dwie. Ech. Nie, że nie odśnieżałam auta, całe jest odśnieżone, tylko tu z szyby mi trochę zostało. Ajajaj, zamieszanie. Bardzo, no przede mną, dokładnie przede mną. No i mamy roztopy. I tak śnieg w nocy padał, teraz roztopy i taka pogoda dosyć typowa na norweską jesień, wiosnę, która już za jakieś cztery pięć tygodni. Tutaj tak będzie miesiąc później niż w Polsce. O, zimno. Roztopów ciąg dalszy. Ale syf, proszę cię za brodaty. Trzeba Nissanka załadować. Oj, nie ten tutaj. Tutaj jakby ktoś się interesował zwykle na prąd, a tutaj na jakieś takie maszyny ładujące. Dawaj. O. Jestem przy okazji w Normalu i ostatnio na Instagramie poleciłyście mi, żeby spróbować tych e, płatków pod oczy. Więc weźmiemy na próbę. Zobaczymy, jak działają. A wielki Nivea. Nivea mi się kojarzy z takimi babciami polskimi, że tak pachną kremami. Nie wiem, jak to jest, a czy tak jest dalej, ale tak często mi się kojarzyło, że jak szłam, przeszły obok taki zapach takich kremów. Kolejny poważny zakup, tabletki do zmywary, sto dwanaście koron. Są jeszcze takie i mówię, o co chodzi, że mają taką samą cenę? A to jest moc pokazana, więc wezmę tych mniej, a taka sama cena, zobaczymy, czy będą dopierać. Proszę bardzo, znowu taka promocja już kiedyś była dostępna. Patrzcie, macie jeden balsam, czterysta mililitrów za sto trzydzieści dziewięć koron. Ale jeśli bardzo pragniecie promocji, no to zobaczcie, macie dwa takie same za trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Przez sto trzydzieści dziewięć koron razy dwa, czyli jakbyście chcieli kupić to, co jest w tym pakiecie, czyli dwie pojedyncze butelki, kosztują dwieście siedemdziesiąt osiem koron. A tutaj dwie kosztują trzysta pięćdziesiąt dziewięć. O co chodzi? Tak więc jak sami mogliście zauważyć, Norwegia stan umysłu, matematyka tutaj leży i jeśli chodzi o matematykę, naprawdę jest tutaj problem, bo czasem proste rzeczy. Przykładowo wczoraj byłam w sklepie, miałam chyba zapłatę pięćset dwadzieścia siedem koron. Miałam jakieś tam drobniaki, to mówię, dobra, dam ci dwadzieścia siedem, dam ci pięćset i czy tam sześćset dwadzieścia siedem, nie pamiętam, coś tam było, że po prostu, żeby nie musiała mi drobnych wydawać, to mówię, czekaj, dam ci jeszcze dwadzieścia sześć koron, to wtedy oddasz mi w jednym papierku. A ona nie wiedziała, o co mi chodzi. Jak to, ale jak to ma obliczyć? Potem mam...
Tak samo jak chleb kiedyś chciałam kupić na dniach Oslo. No to były dwa chleby za czterdzieści sześć koron, no to dwie dziewczyny się siebie pytają, ile to będzie, bo nie miały kalkulatora, musiał telefon wyciągnąć i policzyć. No, ja rozumiem, że sprzęt jest do te, od tego, żeby z niego korzystać, tak jak kalkulator po to jest wymyślony, ale takie podstawy podstaw. Dajcie znać, co myślicie. Przeglądam sobie w drogerii perfumiki i on miga mi ekran. Jaki syf tu wszędzie jest, kurzawa taka. Zboczenie zawodowe, czyżby? No wszędzie, wszędzie na tych półkach, nic nie przecierają. Już to brzydko wygląda, takie zakurzone wszystko. Jestem właśnie w Espresso House i tutaj wam przysługuje darmowa kawka z menu. Możecie sobie wybrać o, o, ogólnie picie. Wybrałam sobie karmelowe i latte. No i mamy naszą kawkę i to było Espresso House. Do tego smacznego. Idziemy w dalszą podróż. Pamiętajcie, że odbiory prezentów nie trwają tylko w dniu waszych urodzin, ale macie na to jakieś tam dwa tygodnie, trzy tygodnie, zależnie od tego, jak strona albo właśnie ta miejscówka ma w swojej ofercie, ale nigdy nie jest tak, że tylko i wyłącznie w dzień urodzin możecie odbierać. Tak więc polecam. To jest też fajna okazja, żeby popróbować różnych rzeczy. Zaraz będę musiała tu zajrzeć, czasem są naprawdę fajne promki w tym wiku. No i tak to jest chodzić do sklepów, ale kupiłam sobie takie rękawiczki skórzane z owczej skóry i przecena minus siedemdziesiąt procent, czyli w sumie no spoko cena, zapłaciłam za nie trzysta koron zamiast tysiąc. W środku z takim polarkiem, eleganckie, zawsze się przydadzą na zimę, zwłaszcza jak tu takie warunki są do płaszczyku czy coś. No elegancja Francja, nie uważacie? Były też takie z jednym palcem i reszta, wiecie, taka okrągła tutaj, ale chyba wygodniej mieć każdy palec osobno. Kolejna miejscówka po prezent. Tutaj powinniśmy dostać czekoladki, więc idziemy zapytać co i jak. I proszę bardzo, mamy czekoladki. Z okazji urodzin jeszcze gratuluję med dagen. Pani powiedziała, czyli wszystkiego najlepszego. Jej, hip hip hura, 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 hura. A w Kremhuset zawsze takie ładne rzeczy są. Oj, miga mi światło. Ładne świeczuszki. Mam tyle świeczek. Jaki śmieszny kubeczek. No patrz, jak wszystko walentynkowe, piękne.
Zobaczcie, jakie piękne te miseczki, to wszystko. No cudowne, nawet żeby tylko leżało. Piękne, nawet takie różowe. Cudowne. Naprawdę mi się podoba. Kiedyś nie lubiłam różowego, ale teraz tak mi się podobają takie elementy. Właśnie różowe, jeszcze tu jest takie piękne wykończenie. O, jakie kubeczki cudowne. One takie są żłobione. Tutaj też widzę takie piękne kubeczki. Jedne jakby mieć całą zestawę w domu taką cudowną. Coś pięknego. Nawet jakby był każdy inny kolor. Na przykład żółta filiżanka, czerwona, różowa. No piękne to jest. No nie wiem, czy tylko mi się to tak podoba, dajcie znać. Ale no wszystko tutaj jest takie jakieś to szkło w tym sklepie się bardziej świeci niż w innych. No naprawdę coś w tym sklepie jest. No a tu takie cudowności na stół. Podkładki też w różnych kolorach. Tu pomarańczowe, zielone te talerzyki. A to taki gigantyczny kubek. Nie wiem, ile on ma mililitrów. No ale na pewno, nie wiem, z trzysta pięćdziesiąt. No co by na to, na taką złotą. One mi się kojarzą, jak na przykład idziecie do salonu jakiejś piękności i wam podają kawkę w takim. No takie cudowne to są kolory, jestem zakochana w tym sklepie. Co za kurczok. <laughs> No i mamy jarnię, gdzie też jest prezent do odebrania. Takie ciężkie, wiem, że one pewnie są zdrowe z takiej ceramiki, ale ciężkie. Mnie boli ręka, mam takie targać graty. Ja tak się pokręciłam przez coś z tego sklepu, ale w sumie niczego nie potrzebuję, więc idę do kasy powiedzieć, że miałam urodziny i czy mam tu jakiś prezent. To jest fajna opcja, żeby w szafce zamontować i zamiast normalnie tak trzymać kieliszki, to tak wiszą. Bardzo mi się to podoba i wiem, że moja siostra tak ma. Musimy z Danielem ściągnąć za nimi takie coś. No i mamy kolejny gift. <laughs> Jak ja lubię takie darmowe zdobycze. Mieć, a nie mieć. Myślę, że to nie jest żadna cebulandia, tylko po prostu no, fajny gest od e, firmy, można tak powiedzieć. Dobra, a teraz wchodzimy tutaj, muszę kupić jakieś kredki dla Miłoszka. Inne głupotki. A to jest taki właśnie sklep dla kreatywnych dzieciaków, tak jak jest napisane, ale i nie tylko, i dla dorosłych. Po prostu sklep typowo takie rękodzieło. Jakieś drobiazgi kupione, biuro załatwione. Zaczynamy weekend.
A w weekend są prawdopodobnie pyszne sushi w lokalu, w którym jeszcze nie byłam z Danielem. Wypróbujemy, dam znać, czy warto tam w ogóle iść. Akurat my z Danielem bardzo uwielbiamy sushi, można powiedzieć e, nawet tak, że uwielbiamy, jesteśmy dużymi fanami sushi i ogólnie kuchni azjatyckiej, dlatego na pewno będzie pysznie. czterdzieści koron zapłaciłam. Ile kilometrów? siedemdziesiąt sześć, a mieliśmy, mieliśmy chyba dwadzieścia sześć. No to nie jest git, nie jest źle.
Winter snow, like spirits white, gently blankets the earth in light. It paints the world a scene divine, pure and lovely, a frozen rhyme. The dancing flakes, a voiceless art, sketch winter dreams upon the heart. Morning breaks on snow-clad land, sunlight sparkles where we stand. A silver world, serene, complete, brings solace to a restless beat. Frozen lakes, like mirrors bright, reflect the sky.
Julcia, to jest fanem śniegu. Niucha już. Mamy śnieżek i niedługo będę miała bardzo sympatycznych gości. Przyjeżdża moja siostra z dzieciaczkami. Będziemy szaleć na śniegu. Jak wiecie, w Polsce zimy są ostatnie, ostatnimi laty trochę kiepskie. Dzieciaki nie mają jak się wybawić nawet na tym śniegu, bo moment na plusie, wszystko się roztapia. A tutaj, że jest, są warunki do zabawy. Tak więc będziemy się bawić i w ten sposób Nissan chyba się doczeka w końcu myjni. Taka wyjątkowa sytuacja, można powiedzieć, że okazja specjalna. Tak więc niech ma, niech się Nissan cieszy. Tylko nie wiem, czy jedno mycie wystarczy, żeby ta warstwa brudu odpadła. Zobaczymy. Ewidentnie jakieś zwierzątko leśne. Jaka miejscówka fajna na kiełbaski. <laughs> Proszę bardzo, przed nami Jula, a w niej prawdopodobnie sanki. Takie plastikowe na śnieg do ciągnięcia za sznurek dla dzieciaków, które niebawem już do mnie przylecą. Jak widać, już mało zostało gratów. Myślałam, że te zielone były na promce, ale jednak takie, już nie ma zielonych. Różnica jest taka, że te miały lepsze oparcie. No nie wiem, te są, mają małe oparcie, ale... Jeszcze raz zadzwonię do Karoliny, zaraz się zapytam, czy nie przeszkadza, że to oparcie jest takie krótkie.
No i kupię chyba dwa jabłka i będą się dzieciaki bawiły. No, znalazłam coś fajnego. Myślę, czy tego nie kupić. Hmm. Trzy stówki. A na balkon sobie położę. A tak mi się marzy jakiś ogródek, a że nie mam, no to muszę się wspomagać. Nawet, nawet żeby zrobić sadzonki by było spoko, bo troszkę cieplej by miały, bym nie musiała w domu tego trzymać może. Bo jak na słońce przygrzeje, no to jest ciepło. Więc przez taką folię też powinno być ciepło, jak wrzucę doniczki z sadzonkami. Hmm. Muszę pomyśleć, ale wygląda spoko. Nissan miał dzisiaj swój szczęśliwy dzień. W końcu zobaczył myjnię. Aj, trochę słabo spłukałam tutaj, a już mi się skończył czas. I trudno, ale proszę. A jak lśni? Jak nigdy. A tu ten kawaler to dokładnie myje, nie to co ja. Nissan już jest ready do wylotu. Wczoraj montowałam jedno krzesełko w samochodzie ponad pół godziny, a dzisiaj drugie. Mam nadzieję, że z tym pójdzie szybciej. Ten fotelik montowałam ponad pół godziny. Nie mogłam tych płóz tam wbić pod spód. Jezu, a teraz ten fotelik. Trzymajcie kciuki. Ciąg dalszy odbierania prezencików. Tutaj mamy bułę i kawkę. No i proszę bardzo, mamy islatę, czyli mrożoną latę z syropem karmelowym oraz sommerbolle. To była taka z budyniem drożdżóweczka. Niam, niam, dobrze mieć urodzinki. Kawka i buła odebrana, w sumie drożdżóweczka. Yy, już świniam słomkę. Powiem wam, że z Espresso House yy, latte mi bardziej karmelowe smakowało. Więc jeśli mam powiedzieć, czy Espresso House, czy yy, Gubry, to bym wybrała Espresso House, jeśli chodzi o kawkę. A że drożdżóweczki jeszcze nie próbowałam, to zrobimy test na żywo. Zjadam dwa gryzy, ale więcej nie dam rady. Dalej mnie bardzo gardło boli. <laughs> Więc Daniel ją zje, ale ogólnie smaczniutka. Hmm. Wiecie, wiedziałam, żeby nie iść na myjnię z Nissanem. Nie mogę otworzyć tego do ładowania. Zassało się gdzieś tam śniegiem. Wiecie, tyle dobre, że to jest Nissan, to to mogę sobie pogrzebać, jak się coś zarysuje. To nic takiego się nie dzieje. Ale gdzie to tam trzyma coś? O! Dajesz.
Gran. Udało się. No to wody nie żałowałam. Coś mi tu trzymało. No ale się otworzyło. Oho. Tu też. Się mać, zachciało mi się myj. O. Proszę bardzo, co tu się dzieje? W końcu Daniel pozna, co to jest prawdziwa gra w Wormsy. Tak? <laughs> Nie żadne zabijanie się bazukami.
Jo.
Nie, nie, nie. W Wormsy to trzeba robić domki. I właśnie Daniela wprowadzam w temat, czyli trzeba brać palnik, kopać, a potem rzucać Armagedon. Tak?
Mhm.
Tak zawsze z siostrami grałam i to była najlepsza y, gra właśnie w domki.
Ty masz to tu malowane.
Po dwudziestu minutach puszczamy Armagedony i tak długo je puszczamy, aż zostanie zwycięzca, czyli pewnie ja. Start! Teraz się zaczyna prawdziwa gra.
Mhm.
Kogo domek przetrwa? Moje są czerwone. O. O, wszyscy prawie przeżyli, moi trochę na wierzchu, ale teraz dopiero zaczyna się walka. Jestem tym tu. Boffins.